No, ileż można czekać?
Witam was w następnym odcinku z naszej serii StarCraft 2 oczywiście. I to jest już nasz drugi odcinek w kampanii oczywiście. Pogadankę mieliśmy w poprzednim odcinku, więc po prostu zaczniemy sobie następną misję.
Dzięki twoim działaniom Mar Sara jest obecnie w stanie otwartego buntu przeciwko Arcturusowi Mengskowi. Były więzień Tychus Findlay ujawnił, że Dominium przybyło na Mar Sarę w celu wydobycia artefaktu obcych. Przejęcie artefaktu zada kolejny cios Dominium i przyniesie zysk w wyniku jego sprzedaży tajemniczym kontrahentom Findlaya.
Jaki Findlay? To jest Findlay. Głupia maszyno, się nie znasz, to się nie odzywaj, masakra w ogóle nie. Te roboty.
Ten stary posterunek nie wygląda jakoś wyjątkowo.
Spokojnie, brachu. Inżynierowie z Dominium kopią tam już od miesięcy. Widzisz ten dźwig? Przygotowują się do wydobycia artefaktu i przetransportowania go gdzie indziej.
A niech mnie.
Widzisz? Więcej wiary, Jimmy.
Dobra, czas na pobudkę dla Dominium. Rozwalmy bazę i wywieźmy stąd to maleństwo.
No więc widzimy się za chwilę oczywiście, jak ten pasek sobie pójdzie w cholerę. <laughs> ZW. No to możemy zacząć.
Złe wieści?
Tutaj już mamy perspektywę naszej bazy, ogólnie zarządzania jednostkami i surowcami.
Szeregu, chłop.
Komandorze, przygotowano dla pana dodatkowe samouczki.
Okej. Wow.
Będziemy potrzebować o wielu więcej Marines przed atakiem na posterunek Dominium. Wyszkol ich w koszarach. Skoro już o tym mowa, dodatkowe ERK pomogą szybciej wydobywać minerały. Wyszkol je w centrum dowodzenia.
Gotowy do akcji.
No. Raynor nam dał tutaj podpowiedź, jak ma się grać ogólnie w tą grę. No ja już to wiem, więc nie, to jest zbędne dla mnie. Dobra, to sobie walniemy parę ERK.
ERK gotowy.
One, bo sobie tu już zaznaczę sobie tak ładnie na minerały, więc one będą od razu po wyjściu z bazy wychodzić tutaj i brały minerały i wracały z powrotem. To jest bardzo przydatne, swoją drogą nie trzeba ciągle tak, wiecie, tą myszką wszędzie klikać. Dobra, pójdziemy sobie na zwiat.
Czekałem na ciebie.
Za mało.
Tu też sobie tak zrobię, że z bazy będą ciągle przychodziły jednostki do mojej armii.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
Będzie się powiększać w tempie chodzenia.
Dołożyć komuś? Tak jest, komandorze. Tak jest, komandorze.
O, tu mamy jakieś fajne zasobniki z minerałami i gazem.
Tylko spokojnie, coś się tak napali. Przyjąłem.
Właśnie, tak, na marginesie mówiąc, to jest rafineria, z niej wydobywamy tak zwany gaz.
Oczywiście.
Wespan to się zwie.
Wydasz jakiś rozkaz?
A tu mamy minerałki po prostu, to jest coś jak kasa, nie?
Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze?
A minerały, znaczy, a gaz to jest coś takiego w stylu...
Lepiej, żebym tego nie żałował. Mam to.
Nie wiem, no. To jest coś takiego do lepszych jednostek na przykład, no zobaczycie tam później.
Ciebie? Pewnie. Dlaczego nie?
No, na razie mi nie jest potrzebne, bo Marinesy, jak możecie zaobserwować, potrzebują tylko jednego miejsca w magazynie i 50 sztuk minerałów.
Czekałem na ciebie.
A że minerałów mam dużo, więc mogę sobie nastać trochę tych.
Gotowy do akcji.
Potrzebne dodatkowe magazyny.
O właśnie. Ale niestety muszę zrobić magazyny w parę.
Za mało minerałów.
Dobra, z dwa wystarczą. Zrobisz je, następnie pójdziesz tutaj.
Co za to dostanę?
W szeregu, chłopaki.
Dobra, możemy tutaj się przejść, bo tutaj będzie niespodzianka.
Nie mogę się doczekać.
Jak widzicie, już nie ma Jima Raynora.
Dołożyć komuś?
Swoją drogą, na poziomie trudnym tutaj powinno stać dwóch czerwonych marinów od Dominium.
Wydasz jakiś rozkaz? Tempo, tempo, tempo!
Ale że jest to normalne, no to nie ma ich.
Załatwione.
No i mamy 300 sztuk minerałów, za to opłaca się chodzić wszędzie po mapach, szukać jakichś czarnych dziur czy coś, bo tam zawsze jakieś nagrody mogą być albo achievementy.
Jasne? Dawaj! Potwierdzam. Lepiej, żebym tego nie żałował. Się robi.
Na przykład jak te billboardy tamte w tamtej misji.
W szeregu, chłopaki.
Musimy chodzić i szukać ich i zniszczyć je w pewnych momentach.
Komandorze, Dominium atakuje bazę rebeliantów na południowym zachodzie.
Dobrze. Dzięki temu Dominium nie będzie siedziało nam na plecach.
Ci ludzie potrzebują naszej pomocy, Tykus. Nie ma mowy, żebyśmy ich zostawili.
Czekałem na ciebie, chłopcze?
Tykus już proponował nam, żebyśmy ich zostawili, ale my jesteśmy za dobrymi ludźmi i ich nie zostawimy.
Tak jest, komandorze.
A dlatego, że dostaniemy jednostki plus medyków.
Dobrze was widzieć. Jesteśmy z wami. Powiedzcie tylko, co mamy robić.
Witamy na pokładzie, chłopaki.
Raynor rządzi!
To chłopaki Raynora!
Straszyłeś mnie! Robi się!
Uwaga, idzie się!
No właśnie.
Wydasz jakiś rozkaz?
Tutaj jak możecie zaobserwować, wziąłem bazę, bo terrańska rasa, czyli ludzie, mają coś takiego, że budynki im fruwają, że tak powiem.
Gotowy. Lepiej, żebym tego nie żałował. A jest.
To jest bardzo, bardzo pomocne, bo mogę przetransformować w każdej chwili budynki z jednego miejsca na drugie, albo po prostu uciec z jednej bazy do drugiej.
Nie mogę dołożyć komuś? Dlaczego? W szeregu, chłopaki.
Dominium może iść do diabła.
Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze?
Widzę, że ludzie bardzo dobrze nastawieni do tego całego imperatora.
Przyjąłem.
No więc dodatkowe zadanie mamy zrobione, uratuj rebeliantów.
Jasne? Tak jest, komandorze.
I zostało nam tylko główne, zniszcz bazę Dominium.
Rozkaz otrzymany.
Ale zanim to zrobimy, będziemy potrzebowali dużo więcej marinesów. Właśnie, to jest ten problem.
ERK gotowy.
Dobra, oddaj ten kryształek.
Śmiało!
Oddałeś, dobra i teraz zrobiliśmy tu piękną bazę.
Tempo, tempo, tempo!
I ty, kolego, też mi zrobisz piękną bazę.
No pewnie.
A później, jak już skończycie, moi koledzy bardzo dobrzy.
Zwarty i gotowy. Złe wieści?
Ej, tutaj, nie, nie, nie!
Tak jest, co się dzieje?
Zostaw to.
ERK gotowy.
Jeszcze mam tego. Jestem taki dobry w tym wszystkim, nie? Dobra. Tutaj możemy sobie już wziąć bazę, zaznaczyć o tak. Pięknie, ślicznie, ładnie.
Gotowy do akcji. Uwaga, idzie się.
A teraz sobie pozaznaczamy, żeby w bazach nam się tworzyły marinesy. Po prostu polecimy sobie teraz tutaj do góry.
ERK gotowy.
Lepiej.
Ci źli poszli tamtędy!
<laughs> Ci źli.
Biorę się za to.
Co mamy tutaj?
Na nich!
Okej.
To.
Tak swoją drogą ten tutaj, on jest czołgistą, tylko że czołgista nie ma koloru.
Ostrzeżenie. Zbliżają się dominialne heliony.
O kurwa. Nienawidzę tych jednostek jebanych. To jest taki samochodzik, który ma miotacz ognia, on jest bardzo dobry na jednostki piechoty.
Dołożyć komuś? Załatwione.
O właśnie, jak możecie zaobserwować, zaraz zginie mi mój lekarz, uciekaj ziomuś.
W szeregu, chłopaki.
No w sumie to jest dziewczyna.
Czekałem na ciebie.
<laughs> Ziomuś do dziewczyny, nie no. GJ, ZoQ GJ. O kurde. Też nienawidzę bunkrów, bo będę musiał mikrować teraz. Dobra, chuj.
Dawaj!
No chuj z tym mikrem.
Gotowy do akcji. W szeregu, chłopaki. Tempo, tempo, tempo!
Dobra. Chociaż tego Marinesa uratuję. Dobra, jest tacy.
Niezła robota z tym bunkrem, Jimmy. Dzięki twoim chłopcom i moim umiejętnościom daleko zajdziemy.
Tu sobie zrobimy Marinesów.
A! Wystraszyłeś mnie!
Też magazynów parę, o tym zawsze trzeba pamiętać.
Dobra. No pewnie. Ta, niech będzie.
Bo bez magazynów nie będziemy mieli miejsca na jednostki, a bez miejsca na jednostki będziemy w dupie po prostu.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
<laughs> To tak w skrócie, nie?
Jasne?
O kurwa, Helion, zajebać go szybko.
Masz, co chciałeś.
Dobra, jest pięknie.
Przyjąłem. Dajemy czadu!
Tutaj zniszczymy wrogie magazyny, to oni nie będą mogli tworzyć jednostek.
Uwaga, idzie się. Mam to. Pewnie.
To też dobra opcja jest.
Oczywiście. Dlaczego nie?
Zniszczymy laboratorium. Nie będą mieli medyków.
Rewelacja.
Dobra, ciągle nam dochodzą jednostki.
Gotowy do akcji. Tempo, tempo, tempo!
Ctrl 1 sobie zaznaczę, żeby mieć już na jedynce po prostu.
Jazda!
Zaznaczę sobie jedynkę. O, pokażę wam może. No bo zaznaczę sobie, nie wiem, o, tego Marina.
Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze?
Mam jednego Marina, wcisnę sobie jedynkę i od razu mam szybki wybór całej mojej armii.
W szeregu, chłopaki.
Bardzo przydatne podczas multiplayera, swoją drogą.
Masz, co chciałeś. Załatwione. Czekałem. Lepiej, żebym tego nie żałował.
Dobra.
Dołożyć komuś?
Pięknie, tutaj nam wychodzi na razie ta inwazja.
Jasne?
O kurwa, Helion.
Gotowy do akcji. Jazda!
Helion dobry jest na rasę zergów. No, zergi to robaki, że tak powiem.
Się robi.
I oni są bardzo, bardzo słabi i właśnie ogień działa na robaki. No rzeczywiście w sumie, nie?
Jedziemy!
Ogień działa na to, co organiczne w sumie.
Wydasz jakiś rozkaz?
Ale no mariny mają tą swoją tą zbroję, nie?
Dlaczego nie?
No to zawsze tam mają tego pancerza trochę.
Lepiej, żebym tego nie żałował. Walimy!
Dobra, zniszczymy jeszcze fabrykę.
Gotowy do akcji. Dołożyć komuś? Przyjąłem. Tempo, tempo, tempo!
Nie wiem, czemu lubię tak się bawić. O. Pyk.
Oczywiście. Czekałem na ciebie.
Dobra. To zamknij chyba tą misję już.
Nie mogę się doczekać.
No tak jak myślałem.
Uzyskałam dostęp do dźwigu. Rozszyfrowuję kody bezpieczeństwa. Pełna kontrola nad dźwigiem.
Pięknie. To teraz bierzmy to bydle i zabierajmy się stąd.
No. Zaledwie 7 minut 25 sekund. Bardzo dobry wynik. Oczywiście znalezione zasobniki z surowcami 9 na 9. Jest to cudownie. Wyszkolone sanitariusze 0, no bo ja akurat nie preferuję tych leczących jednostek. Ja po prostu biorę wszystko na atak i wiecie, zajebać jak najszybciej, a nie leczyć się, pierdolić z tym. Dobra, jedziemy. Jakiś filmik, może coś tego? Wiem, kocham te przerywniki. Wy pewnie też się pokochacie z czasem. Okej. No to zobaczymy, co tam w wiadomościach.
Dziękujemy, że pozostają Państwo z nami. Przenieśmy się teraz do Kate Lockwell, która ma dla nas nowe informacje na temat brutalnej rewolty Jima Raynora.
Dziękuję, Donny. Wygląda na to, że Raynor poszerza listę swoich celów. Zaatakował wykopalisko Dominium i prawdopodobnie przejął niebezpieczny artefakt obcych.
Imperator Mengsk wypowiedział się dzisiaj w tej sprawie.
Nie sposób stwierdzić, jakie spustoszenie mogą uczynić na naszych planetach te nieszkodliwe ponoć relikwie. Osoby, u których te przedmioty zostaną znalezione, będą pociągnięte do odpowiedzialności.
Głowa do góry. I tak wyślą za tobą list gończy.
Dzięki, Tychus.
To szokujące wieści, Kate. Domyślam się, że wielu cywilów poniosło śmierć w wyniku akcji terrorystycznej Raynora.
Prawdę mówiąc, jedynymi ofiarami były osoby, które trafiły pod ostrzał nadgorliwych służb bezpieczeństwa Dominium.
Dziękujemy, Kate. UNN, wasze pierwsze źródło informacji. Jim Raynor, morderca kobiet i dzieci na Mar Sarze.
Ten gość też jest chujem. Zawsze wycisza ją. Nie może dokończyć tego, co powiedziała.
<laughs> Stary, czy ten urzędas nie wiedział, że zatrudnia arcyłotra jako szeryfa? <laughs>
On na to liczył. Chyba moja reputacja twardziela sprawiała, że było tu cicho i spokojnie. Przez cały czas, kiedy nosiłem tę odznakę, nie musiałem do nikogo strzelać.
A gdzie w tym przyjemność?
Może w tym, że masz respekt, co?
Jak to było, Jimmy? Walczyć z zergami?
Byliśmy w tylu tarapatach podczas bitew. Tyle razy ledwie uchodziliśmy z życiem. To wszystko nic w porównaniu z nimi. Nie dowiesz się, czym jest prawdziwy strach, dopóki nie zobaczysz tysiąca tych sukinsynów pędzących wprost na ciebie.
Może w tym coś jest. Co mamy nowego?
Co to jest? Słyszałem, że zergi zostały wypalone przez protosów kilka lat temu.
Minęły 4 lata, a oni wciąż znajdują zagrzebane nory na pustkowiach.
No, takie trofeum osiągnie niezłą cenę na czarnym rynku. Masz ochotę zapolować, wspólniku?
Odpuść sobie, Tychus. Ja upolowałem już tyle zergów, że starczy na 2 życia.
O, to co jest?
Muszę przyznać, Jimmy, że zrobił się z ciebie prawdziwy wojownik. Gdybym był starym Mengskiem, też zwiewałbym, gdzie pieprz rośnie.
Mówisz poważnie?
Nie, żartowałem. <laughs>
Ten to ma ten dojebany śmiech, nie bez kitu. Ja tego gościa lubię. On jest cudowny. Dobra. No to co nam powiesz ciekawego?
To kto jest tym twoim tajemniczym kontrahentem? Komu mamy przekazać artefakt?
Banda jajogłowych, których spotkałem. Fundacja Mobiusa.
Fundacja Mobiusza? Przecież to legalna grupa badawcza. Dlaczego oni z tobą gadają?
Kiedy twój chłoptaś Mengsk zakazał handlu towarami obcych, poczuli chyba nóż na gardle. <laughs> A ty wiesz, Jimmy, jak bardzo cenię naukę.
Pewnie bardzo dobrze.
Co to za pomyje?
No dobra, no. Nie pozostało nam nic innego już do klikania, więc ja byłem ZoQ i żegnam się z wami. Bardzo miło wam było mnie oglądać na pewno. <laughs> Nie no, ale tak poważnie na razie. Życzę wam miłego dnia i do widzenia i żegnam się z wami. Ja cię, kurde, ale jestem cudowny. Dobra, koniec świrowania. No, zapraszam do następnego odcinka, zostawiajcie tam łapki czy coś, komentarze zawsze mile widziane. Dobra, na razie, bo Tychus mi tam już świruje. No, więc siema na rapa.